Najdroższy i najbardziej dopasiony ponton na rynku to jest Hype Boats 370 Pro, wersja S klasa Type R w zestawie z ławkami w piance EVA, z pokładem w EVA, w batymetrii czerwonej, wszystko w dekalach Hype Boats. Dodatkowo w zestawie otrzymujecie od razu mocowanie na silnik dziobowy, jest mocowanie pod kotwicę. Dodatkowo macie mocowania na torby i torby w zestawach. Tu montujemy torbę, z drugiej strony mocujemy torbę. Tu jesteśmy w stanie zamontować torbę. Dodatkowo mamy trzy uchwyty. Do tego montujemy reling, który również jest w zestawie, albo akcesoria typu uchwyty na wędki czy uchwyty pod echosondę. Dodatkowo ten zestaw, co wyróżnia od innych? Mamy kamo, unikalne kamo, które wygląda tak, a w nim na przykład ukryte są sumy, szczupaki i okonie. Ale co jest najważniejsze, tego nie ma żaden ponton na rynku, to zobaczcie, tu na dole wzmocniony cały balon i wzmocnione wszystkie łączenia, abyście mogli ten ponton stosować w każdych warunkach i żeby nigdy taki ponton Was nie zawiódł.